Łukasz Bieńkowski przed pojedynkiem z Tomaszem Drwalem. Można powiedzieć, Łukasz, że naprawdę jedno z najcięższych wyzwań na tej gali, patrząc na format rywala. Jak ty się w ogóle czujesz przed takim wyzwaniem?
Czuję się dobrze, przygotowania przebiegły zgodnie z planem, czuję się gotowy, głodny, świeży, także jestem dobrej myśli.
Gdzie się ukrywałeś w ostatnim czasie, bo nie było cię w ogóle, nigdzie nie można cię było znaleźć. Nagle pojawiasz się na karcie walk gali najbardziej oczekiwanej chyba w tym roku w Polsce. No i z takim nazwiskiem, no, no co tutaj mogę dodać? Wszyscy wiemy, kim jest Tomek Drwal w polskim M M A.
No nikt nie wywoływał wilka z lasu, to siedziałem sobie w nim spokojnie, a jak przyszła okazja, to się pojawiłem.
Kontuzje, zdrowie, wszystko jest w porządku w tej chwili? Zaleczyłeś to już to, z czym się borykałeś?
Tak, na szczęście tak. Zdrowie dopisuję, także z tego jestem najbardziej zadowolony, bo wiadomo, można wtedy w stu procentach ciężko pracować, przygotowywać się, także zdrowie jest. Dzięki.
Mówiąc o waszej walce, w kontekście waszej walki mówi się o dwóch aspektach. Pierwszy to jest taki, że no bardzo długo obaj nie walczyliście. Ty i dwa i pół roku, Tomek dwa razy tyle, bo pięć lat. Czy ta rdza może się pojawić w walce? To jest pierwsza rzecz.
Wiesz co, ciężko powiedzieć, sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, ale wydaje mi się, że nie, że ten głód troszeczkę może mm, przeważy, przetrze to rdzę i wydaje mi się, że hmm, no zobaczymy, okaże się, ale wydaje mi się, że to będzie dobry pojedynek.
No i jeszcze mówi się o doświadczeniu Tomka Drwala, oczywiście pierwszy Polak, który zadebiutował w Federacji U F C, no, weteran i legenda polskiego M M A, czyli to doświadczenie ogromne, które ma, jest oczywiście na jego korzyść, tak? Może przechylić szansę na jego korzyść. Natomiast ty już się biłeś z doświadczonymi zawodnikami, chociażby Antek Chmielewski. I, no i więc na ile się tu można opierać na tym, że to doświadczenie pomoże? A przypomnijmy, że no Tomek też ma trzydzieści osiem lat.
Tak, dokładnie. Wszyscy mamy chyba sentyment, sentyment do Tomka za jego osiągnięcia i, i przetarcie tych szlaków M M A i, i no faktycznie no jest doświadczony, ale to będzie dobra lekcja dla mnie. Wydaje mi się, że e, takie pojedynki dają naprawdę, wniosą dużo do mojej, do moich umiejętności.
Obaj się lubicie bić i dajecie widowiskowe walki. Czy możemy się spodziewać, że w sobotę w klatce zobaczymy mocny bój w stójce?
E, z mojej strony na pewno tak. E, tak naprawdę no, stójka to główna, główny, główny, główny mój atut i nie zamierzam się go pozbywać, e, schodząc czy szukając gdzieś tam drogi w parterze. E, także myślę, że to będzie bój.
Patrząc na, na Tomka i twój pojedynek teraz z nim, ty chcesz po prostu sprawdzić, gdzie ty jesteś tak naprawdę w polskim M M A, w europejskim M M A, no bo Tomek jest zawodnikiem, który jest wysoko klasyfikowanym, czy raczej to jest tak, że była teraz okazja i niezależnie kogo by postawili, ty, ty po prostu byś wziął tą walkę, bo czujesz się dobrze, tak jak powiedziałeś, zaleczyłeś wszystko i po prostu chciałeś sprawdzić swój warsztat.
Wiesz co, no chodzi o to głównie, żeby się sprawdzać, stawiać sobie poprzeczki jak najwyżej, jeżeli jest taka możliwość. No i to był główny motor napędowy, no i ten głód walki, długo nie walczyłem, a zdrowie, zdrowie wróciło, było tam kilka tygodni, które wytrzymałem, a stan zdrowia się polepszał, więc idealna okazja.
Jeśli chodzi o Tomka, to były jakieś przygotowania szczególne, no bo to też jest tak, że ty umiesz ciężko pracować, umiesz ciężko trenować, przygotowywać się, a Tomek wyzwolił w tobie jeszcze dodatkowe emocje, dodatkową motywację do pracy?
Każda walka to duże emocje dla mnie, e, możliwość sprawdzenia się. E, a Tomek, no tak, tak, zawsze przed każdymi sparingami, przed każdymi tarczami była wizualizacja, e, także, także no, no mówię, jestem zadowolony. No.
Ten wariant, ten wariant z Wanderlejem Silvą i z tym <laughs> zakończeniem, które widzieliśmy kiedyś u ciebie, chyba nie wchodzi tutaj w grę, co?
Wiesz co, no mam nadzieję, że jak będzie upadał, to w taki sposób, e, który mnie nie zmyli i no nie będzie znowu takiej wpadki. <laughs>
Szymon Kołecki powiedział nam niedawno, że tak naprawdę to ty jesteś jego pierwszym trenerem M M A i bardzo dobrze to wspomina te pierwsze chwile na macie właśnie z tobą. Chciałam cię zapytać, czy jak teraz obserwujesz Szymona i jego rozwój, to masz jakieś takie wyobrażenie, gdzie znajduje się sufit dla Szymona Kołeckiego?
Wydaje mi się, że sufit dla Szymona Kołeckiego nie, nie do końca istnieje. Ten facet ma ogromny progres, idzie mocno do przodu, jest pracowity, to jest sportowiec z krwi i kości, także nie ma chyba sufitu.
Zapytam cię jeszcze o taką rzecz. Tutaj moment przed tobą był Andrzej Grzebyk, podwójny mistrz Fenu. Pamiętamy, jak skończyła się walka twoja z Andrzejem i jak diametralnie różnie te wasze kariery przebiegały. On stoczył bardzo dużo walk, ty stoczyłeś ich dużo, dużo mniej. Co, co tak naprawdę było powodem? Zdrowie?
Tak, no niestety u mnie troszeczkę zdrowie. Mam ten problem, że po prostu nie mam limitu, jeżeli chodzi o treningi. Robię ich dużo, dużo, zapominam o tym odpoczynku, czasem bywają po trzy jednostki dziennie, ale już troszeczkę jestem starszy, tego <laughs> rozumu troszkę mi może przybyło. Może tego nie widać, ale troszeczkę jest go więcej. I po prostu trzeba się tego nauczyć, trzeba umieć i wiedzieć, kiedy odpocząć, a kiedy dołożyć.
To, że obaj preferujecie tą stójkę, to wiadomo, ale mówi się też o tym, że jednak Tomek Drwal jest o klasę wyżej, jeżeli chodzi o te umiejętności. Nie jest to dla ciebie deprymujące?
Wiesz co, jeżeli chodzi o umiejętności strikerskie, to no, nie do końca bym się z tym e, zgodził. Jest dobry, jest celny, precyzyjny, ale ma słabsze atuty w tej stójce i nie czuję się gorszy.
Kto teraz odpowiadał za przygotowanie? Jak to w ogóle wyglądało teraz w tym ostatnim cyklu? Jesteś zadowolony z przygotowania, czy jeszcze brakuje jakiegoś tygodnia, dwóch tygodni, coś jeszcze byś poprawił? Była, były takie momenty teraz?
Nie, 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 absolutnie żadnego tygodnia więcej, bo nie, nie, nie chcę, żeby to znowu się skończyło szpitalem ani e, problemy ze zdrowiem. Także za moje przygotowanie był ze mną mój trener Tomasz Szczepaniuk i to praktycznie codziennie z nim, z nim się widzieliśmy.
W Tajfunie, tak?
Tak, dokładnie, w Legionowskim Tajfunie.
Nawet jak tak patrzę na ciebie i słyszę to, co mówisz o tych kontuzjach, o tych przygodach, o tym, że to często się przytrafiało, to no, patrzę na Tomka Drwala, no obaj macie bardzo dużo, jesteście po przejściach zawodnikami, więc to jest kolejny taki pierwiastek wspólny, który może was połączyć, bo wiecie dobrze, że nie wolno było za bardzo przeszarżować przy tym przygotowaniu do walki.
E, dokładnie. No i następna rzecz, która nas łączy, to chyba ten głód tej walki po tej przerwie. E, I no tak jak mówisz, pewnie tak to wygląda.
Jak to będzie wyglądało w y, sobotę? W twojej wizualizacji?
E, moja wizualizacja to wygląda po prostu mocna, twarda wymiana i no zobaczymy, co, co dalej się wydarzy.
To co, dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy i dobrej walki.
Dziękuję również, pozdrawiam.